Ignacy Krasicki, Czapla, ryby i rak. Czapla stara, jak to bywa, trochę ślepa, trochę krzywa, gdy już ryb łowić nie mogła, na taki się koncept wzmogła. Rzekła rybom: wy nie wiecie, a tu o was idzie przecie. Więc wiedzieć chciały, czego się obawiać miały. Wczora z wieczora wysłuchałam, jak rybacy rozmawiali. Wiele pracy łowić wędką lub więcierzem. Spuśćmy staw, wszystkie zbierzem. Nie będą mieć otuchy, skoro staw będzie suchy. Ryby w płacz, a czapla na to: boleję nad waszą stratą, lecz można złemu zaradzić i gdzie indziej was osadzić. Jest tu drugi staw, blisko. Tam obierzcie siedlisko. Chociaż pierwszy wysuszą, z drugiego was nie ruszą. Więc nas przenieś, rzekły ryby. Wzdrygła się czapla niby, dała się na koniec użyć. Zaczęła służyć. Brała jedną po drugiej w pysk, niby nieść mając, tak pomału zjadając. Zachciało się na koniec skosztować i raki. Jeden z nich widząc, iż go czapla niesie w krzaki, postrzegł zdradę. O zemstę zaraz się pokusił. Tak dobrze za kark ujął, iż czaplę udusił. Padła nieżywa. Tak zdrajcom bywa.